Siła gadżetów to ich praktyczne zastosowanie. Spotkania, na których je pokazujemy, służą do tego, żeby zbudować z Państwem dobre, wzajemne relacje. Zapraszamy serdecznie na spotkania z naszą branżą organizowane przez O O H Magazine, zarówno agencje reklamowe, jak i końcowych klientów. Pokażemy, że warto używać przedmiotów reklamowych do promowania własnych marek.
Bardzo cieszy mnie formuła spotkań z dostawcami tego typu jak dzisiaj road show. Zachęcam wszystkich do udziału. Fajnie, że dostawcy przyjeżdżają do nas, pokazują nowości, abyśmy mogli lepiej sprzedawać gadżety, które są niezwykle ważnym elementem pracy agencji reklamowych i nie tylko. Dziękuję.
Trzeci promo show kończymy w Katowicach, po Gdańsku i Poznaniu e, kończymy w redakcji, w waszym mieście redakcyjnym. Zapraszamy na przyszłoroczną edycję zarówno Festiwalu Marketingu, Druku i Opakowań, jak również promo show do O O H Magazine i na portal gips online kropka p l.